Witam Państwa, Jakubpietrzak, chłodnictwo amoniakalne. Ekonomizery, chłodnice międzystopniowe, dochładzacze cieczy, a także regeneracyjny wymiennik ciepła. O co z tym wszystkim chodzi? Temat podsunięty przez jednego z naszych subskrybentów, a mianowicie czym się różnią te poszczególne rozwiązania, do czego służą i jakie mają zastosowanie. Na początku warto zauważyć, że z perspektywy ekonomii pracy, czyli efektywności urządzeń chłodniczych, bardzo ważne jest w przypadku instalacji amoniakalnych jak największe dochłodzenie cieczy za skraplaczem, a także niskie przegrzanie par na ssaniu. Jest to troszeczkę inaczej niż w przypadku układów z czynnikami syntetycznymi. Z tego też powodu regeneracyjny wymiennik ciepła, czyli wymiennik, który po prostu wymienia ciepło między ssaniem sprężarki a cieczą zasilającą parowniki, nie ma zastosowania. Dlaczego? Dlatego, że ten wymiennik dość mocno podnosi przegrzanie na ssaniu sprężarki, a w przypadku agregatów amoniakalnych to przegrzanie im wyższe, tym istotniej pogarsza efektywność urządzenia. Na początek spójrzmy na poszczególne karty doborowe agregatów z różnymi parametrami pracy. Na pierwszym wykresie mamy układ, gdzie widzimy przechłodzenie cieczy na poziomie 5 stopni Kelwina i przegrzanie na poziomie 0. COP w przypadku tego agregatu wynosi 4,46. Co się stanie, jeżeli to przegrzanie par na ssaniu zwiększymy? Spójrzmy na drugi wykres. Mamy tutaj przechłodzenie bardzo podobne, bo 5 stopni, natomiast przegrzanie zwiększyło się już o 10 stopni Kelwina. COP spadło do 4,25, czyli dosyć istotnie. Co się stanie, jeżeli dodatkowo dochłodzimy ciecz za skraplaczem? I tu mamy trzeci wykres. Widzimy, że w tym momencie z 5 stopni podnieśliśmy to przechłodzenie do 15, co spowodowało zwiększenie COP do poziomu 4,65. Dlaczego jest to istotne? Dlatego, że bardzo często sprzedawcy niestety manipulują pewnymi parametrami po to, by pokazać, że ich urządzenie będzie lepsze. Czyli zakładają w programie doborowym zerowe przegrzanie par, czy też duże dochłodzenie. I tutaj w tym momencie warto zauważyć, że te dwa parametry zależą bardzo istotnie od tego, jak zaprojektowany zostanie układ chłodniczy.
Przykładowo, jeżeli mamy termosyfonowe chłodzenie oleju w agregatach śrubowych, wówczas ciecz w zbiorniku pod skraplaczem nie będzie przechłodzona. Podobnie przegrzanie, ono rzadko kiedy sięga 0 stopni, przegrzanie par na ssaniu sprężarki. Większość agregatów jest nawet zabezpieczona i w sytuacji, gdy to przegrzanie spadnie do poziomu 2 stopni, to agregat wyłączy się, dlatego że dochodzi do ryzyka zassania mokrych par. Także to zerowe przegrzanie par, ono jest właściwie bardzo trudno osiągalne, by nie powiedzieć, że właściwie nigdy nie występuje. Też trzeba mieć świadomość, że te parametry, czyli przegrzanie i dochłodzenie cieczy, ono w perspektywie czasu, w zależności od układu, też zmieniają się, czyli to przegrzanie wzrasta, obniża się w zależności od obciążenia cieplnego układu. Natomiast jeżeli chodzi o ekonomizer, to chciałbym jeszcze pokazać dwie karty doborowe dotyczące pracy agregatu. Jest to agregat, który pracuje przy odparowaniu minus 35, czyli na potrzeby mroźni, i mamy tutaj układ bez ekonomizera i z ekonomizerem. Bez ekonomizera będzie COP układu 1,74, natomiast w przypadku zastosowania ekonomizera to COP wzrasta do 1,91. O co chodzi tak naprawdę z tym ekonomizerem? Jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że amoniak jest skroplony przy ciśnieniu odpowiadającym temperaturze na przykład takim doborowym 35 stopni Celsjusza, a w układzie panuje po stronie ssania ciśnienie odpowiadające minus 35 stopniom Celsjusza, to ciecz o ciśnieniu skraplania i temperaturze skraplania rozprężona w zbiorniku drenażowym dużą część energii musi wykorzystać na to, aby dochłodzić się do tej temperatury minus 35 stopni Celsjusza. Z tego powodu, jeżeli uda nam się dochłodzić tą ciecz na przykład z 35 stopni do minus 10 czy nawet do zera, uzyskujemy bardzo istotną poprawę efektywności układu. Kiedy mówimy o ekonomizerze? Ekonomizer to wymiennik tak naprawdę ciepła, który występuje w układach jednostopniowych. Jeżeli mamy układy dwustopniowe, czyli sprężarki pierwszego stopnia zasysają na przykład z minus 40, tłoczą na minus 10, a z drugiego stopnia z minus 10 na plus 35, to właśnie ten zbiornik, który jest po środku, w którym odparowuje amoniak przy ciśnieniu odpowiadającym minus 10 stopniom Celsjusza, nazywany jest chłodnicą międzystopniową. Natomiast ekonomizer stosowany jest w przypadku agregatów jednostopniowych z dodatkowym wtryskiem pary pomiędzy śruby sprężarki. Uzyskuje się wtedy dodatkową możliwość podłączenia odbiorników ciepła do tego układu z temperaturą międzystopniową, a także dochłodzenie cieczy spod skraplacza. Jaka jest konstrukcja takich ekonomizerów? Może to być albo układ zamknięty, czyli wężownica jest zanurzona w ciekłym amoniaku pod ciśnieniem odpowiadającym minus 10 stopniom Celsjusza, bądź też układ otwarty. To, co jest bardzo ważne, to w przypadku chłodnicy międzystopniowej mamy dużo bardziej burzliwą wymianę ciepła i masy, co powoduje, że prędkość, którą musimy zapewnić w celu osuszenia par, powinna być mniejsza, czyli dajemy większy zapas niż w przypadku innych oddzielaczy cieczy. Taki ekonomizer pozwala dochłodzić ciecz spod skraplacza przed jej rozprężeniem w tym zbiorniku drenażowym, gdzie mamy temperaturę na przykładzie tej sprężarki śrubowej minus 35 stopni Celsjusza. W przypadku, jeżeli będzie to układ z wężownicą, czyli taki ekonomizer jako wymiennik ciepła zamknięty, wówczas nie ma tutaj rozprężania dwustopniowego, tylko jest rozprężanie jednostopniowe w pierwszym stopniu, czyli w tym pocu minus 35, dlatego że amoniak wtedy pod ciśnieniem skraplania jest jedynie dochłodzony, a rozprężany w zaworze rozprężnym tego pierwszego podstawowego stopnia. Jeżeli mamy układ z ekonomizerem, czy to nawet chłodnicą międzystopniową, gdzie mamy zbiornik otwarty, czyli nie ma wężownicy, wówczas amoniak jest rozprężany dwustopniowo, wpierw do minus 10 stopni, później na przykład do minus 35 czy minus 40 stopni Celsjusza. To, co jest bardzo ważne, ekonomizer pozwala istotnie poprawić parametry pracy układu. Stosowany jest przede wszystkim w układach o temperaturach mroźniczych, czyli od minus 35 stopni w dół. I to, co istotne dla parametrów pracy agregatu amoniakalnego, przegrzanie par na ssaniu powinno być jak najniższe, a dochłodzenie cieczy jak najwyższe. W związku z tym nie stosujemy regeneracyjnych wymienników ciepła, starając się zapewnić jak najniższe przegrzanie i jak największe dochłodzenie. Dawniej stosowano w maszynowniach chłodniczych dochładzacze różnego typu, m.in. dochładzacze wodne typu rura w rurze, w której amoniak spod skraplacza był dodatkowo dochładzany wodą studzienną. Wadą tego typu dochładzaczy było dość szybkie zakamienienie tej wewnętrznej przestrzeni wymiennika i utrata wydajności lub też korozja po stronie wodnej i powstanie nieszczelności. Swego czasu stosowano również odrębne układy chłodnicze, których zadaniem było Dochłodzenie ciekłego amoniaku. To jest kwestia kalkulacji ekonomicznej, kiedy taki układ ma sens i może się zwrócić. Oczywiście wszystko zależy od tego, na jakim czynniku będzie pracował i od tego, jakie mamy parametry pracy w naszym układzie. To tyle ogólnie o ekonomizerach i chłodnicach międzystopniowych. Jeżeli będzie potrzeba, to chętnie ten temat jeszcze bardziej pogłębię. Natomiast myślę, że to, co warte zapamiętania, to to, że przegrzanie par na ssaniu powinno być jak najniższe. Zakłada się, że poniżej 10 stopni Celsjusza, natomiast dochłodzenie ciekłego amoniaku jak najwyższe. Im będzie bardziej ten amoniak dochłodzony, czy to powietrzem, czy wodą, czy odrębnym układem chłodniczym, czy właśnie ekonomizerem, tym korzystniejsza praca naszego układu. Bardzo dziękuję za uwagę.